Jarosław Struczyński. Bardzo dobry rocznik, 1964. Mąż żony Elżbiety. Ojciec czwórki dzieci. Od 1991 roku kasztelan zamku w Gniewie. Od roku 1998 do chwili obecnej wielki mistrz Ulrich von Jungingen. Od roku 2004 porucznik chorągwi husarskiej marszałka województwa pomorskiego. I pomimo, że serce oddał rekonstrukcji współczesnej husarii, której jest pomysłodawcą i prekursorem, to rola wielkiego mistrza Ulrika von Jungingen, którą od 25 lat odtwarza na polach Grunwaldu, przylgnęła chyba na zawsze i nieco przyćmiła jego sarmackie wyczyny. Rzadko zdarza się, aby media zwracały się do Jarka inaczej niż wielki mistrzu. Jest z tą postacią tak utożsamiany, iż obawiam się, że gdyby odpukać w niemalowane przez jakieś dziwne zrządzenie losu nie mógłby wsiąść na konia i poprowadzić Krzyżaków do wielkiej inscenizacji bitwy pod Grunwaldem, to nie znalazłbym dublera. Nikt z rekonstruktorów znanych mi w Polsce nie odważyłby się wcielić w postać budowaną od kilku dekad przez Jarka. A kim był 26. wielki mistrz zakonu krzyżackiego Ulrich von Jungingen? Zdaniem Długosza uchodził za zapalczywego oraz porywczego człowieka. Piastujący urząd wielkiego mistrza w latach 1407-1410 Ulrich był młodszym bratem swojego poprzednika, Konrada von Jungingen, i najprawdopodobniej razem z nim wstąpił do zakonu około 1384 roku. Początkowo był tylko zwykłym rybiczym w niewielkim zamku krzyżackim koło Morąga. Jednak już w 1387 roku został kompanem marszałka pruskiego Konrada von Wallenrod. Po wyborze na wielkiego mistrza zakonu Konrada von Jungingen Ulryk szybko awansuje na wójta Sambii, komtura Balgi i wójta Natanki, a w roku 1404 otrzymał nominację na wielkiego marszałka. Chociaż brat jego miał pewne wątpliwości, powodem była znaczna różnica charakterów pomiędzy braćmi. Konrad był bardziej wyważony, szanowany w państwie zakonnym, jak i za granicą. Mszę po jego śmierci nakazali odprawić zarówno Władysław Jagiełło, jak i książę Witold.
Natomiast Ulryka podkreślano jego zapalczywość, skłonność do konfrontacji i wojen. Świadomość tego miał także sam Konrad von Jungingen. Wspominają o tym kroniki mistrzów pruskich oraz kroniki gdańskie, według których jeszcze przed śmiercią mistrz Konrad zobowiązuje swoich przyjaciół, wielkiego komtura Konrada von Liechtenstein oraz wielkiego podskarbiego Arnolda von Hocke, aby na urząd wielkiego mistrza nie wybierali po nim jego brata, ponieważ był on bardziej skłonny do wojny. Ulrik należał do tych, którzy uważali, że prędzej czy później musi dojść do rozprawy z państwem polsko-litewskim. I tak chyba też myślała większość dostojników zakonnych, skoro już 26 czerwca 1407 roku, pomimo ostrzeżeń Konrada, został on wybrany kolejnym, 26. wielkim mistrzem zakonu. Gdy w roku 1409 wybuchła wielka wojna pomiędzy Krzyżakami a Unią Polsko-Litewską, wielki mistrz Ulrich von Jungingen był już lekko podstarzały. Liczył około 50 lat. Miał pewne kłopoty ze wzrokiem, a jego sława doskonałego rycerza dawno już przebrzmiała. Lubił otaczać się zbytkiem niegodnym zakonnika. Lubił grajków, tancerzy i linoskoczków, a także wystawne uczty. Tuż przed zdobyciem zamku w Złotoryi kazał postawić u jego stóp suto zastawiony stół. Ściągnął orkiestrę oraz niewiasty i dziewice z Torunia, po czym zarządził szturm na zamek, a do stołu zasiadło 12 najzacniejszych rycerzy krzyżackich. Orkiestra grała, dziewice klaskały, a knechci zakonni dobijali obrońców zamku. Jednak przy innych dźwiękach zakończyła się bitwa stoczona pod Grunwaldem. Była to straszliwa klęska zakonu, z której krzyżacy już nigdy się nie pozbierali. Na osobiste polecenie króla Władysława Jagiełły odszukano zwłoki wielkiego mistrza i odesłano do Malborka, gdzie złożono Ulrika von Jungingen w grobowcu wielkich mistrzów w kaplicy świętej Anny. A jak wspomina ten okres Jarek Struczyński? Ma dużo większe doświadczenie niż Ulrik. Przecież spadał z konia trafiony kopią, toporem czy też sulicą już ponad 20 razy.
Herzlich willkommen, drodzy przyjaciele. Tak, to ja, Ulrich von Jungingen. Siedzę tu sobie w spokojności, ale pamięć moja sięga do tych odległych lat. Bo przecież, jak wiecie, w przyszłym roku obchodzić będziemy 25-lecie inscenizacji. Zaczęło się przepięknie. Pamiętam rok pański 1998. Wtedy też, wespół z moim szwagrem, ruszyliśmy taborami z Elbląga, z siedziby wielkiego szpitalnika. Szliśmy lasami, polnymi drogami.
Dziczą zupełną, ciągnąc za sobą tabory, trochę koni pod siodłem i nieliczną piechotę, która potrzebna była do obsługi wielkiego mistrza. Przybyliśmy na pola Grunwaldu późną nocą w czwartek. Biorąc pod uwagę, iż w sobotę odbywa się inscenizacja, po powitaniu się z licznym gronem moich przyjaciół i wrogów, udałem się na spoczynek do pięknie wymoszczonego wozu taborowego. U mego boku leżał mój szwagier. Uznaliśmy, że następnego dnia zadamy sobie trochę odpoczynku po to, aby przygotować się do inscenizacji sobotniej. I tak też, kiedy obudziłem się rano, słońce wschodziło nad polami grunwaldzkimi, stwierdziłem, że teraz czas na rehabilitację zmęczonego organizmu. Zamówiłem sobie powóz i udałem się do restauracji w Stębarku. Tam zamówiłem sobie obfity posiłek i kiedy tak degustując dary ziemi, nie czynione już z ogniska, ale z przepięknie wyposażonej kuchni restauracyjnej, wpadł przez wrota jeden z moich gierków, krzycząc: Panie, panie, wszyscy na ciebie czekają, wojska ustawione w szyku, do bitwy się już szykują, a ciebie nie ma. Ja mówię, no jak mam być, skoro bitwa jest w sobotę? On mówi, panie, właśnie jest sobota. Przełknąłem ostatni kęs mięsiwa, które miałem w paszczy i w te pędy wróciłem do obozowiska. Byłem przerażony, bo wiedziałem, że Krzysiek Górecki zdenerwowany czeka na wielkiego mistrza, ale z szybkością światła odziałem zbroję. Koń przygotowany już. Dzięki Bogu niewielu ludzi zauważyło, że wielki mistrz w ostatniej sekundzie podjechał pod ruinę kaplicy pobitewnej, stamtąd uderzając na tłumy przeciwników, które z tej odległości wyglądały wyjątkowo strasznie, bowiem zacierały się z dużą ilością pierwszych widzów spektaklu, którzy stali na tymże skosie od strony pomnika. Wydawało się, że mamy przed sobą z 15-20 tysięcy przeciwników. No ale po chwili, kiedy zbliżyliśmy się już na odległość wzroku, okazało się, że to widzowie, a moi zabójcy stali dużo bliżej i rzeczywiście bardzo sprawnie się ze mną załatwili. Rok następny, 99, zapisał się bardzo mocno w mojej pamięci, bowiem był to rok, w którym prawie że omal nie zginąłem namacalnie. A było tak. Rzeczony mój szwagier mówi, dam ci na tę bitwę nowego konia. Konia przepysznie przygotowanego do skoków, do WKKW, do rajdów. No niestety, nikt nie wziął pod uwagę, że ten koń nie był przygotowany do odmętów, odgłosów i stresu pola bitwy. No i cóż się stało? W ostatnim momencie, kiedy rozległ się tekst lektora, a wielki mistrz ugorzon dwukrotnie zwalił się jak kłoda na ziemię, mój koń stanął dęba. Ja, ratując sobie Równowagę jakąkolwiek mogłem jeszcze uzyskać, obsunąłem się delikatnie po zadzie owego konia, łapiąc się po drodze jeszcze za jego ogon i szczęśliwie wylądowałem na matce grunwaldzkiej ziemi. I w tym momencie niestety atak od strony polskiej szedł dalej, w związku z tym koń postanowił się wycofać z pola bitwy i znalazł najkrótszą drogę, czyli przeszedł po mnie. Poczułem przepiękny ból prawej stopy, na którą stanęła lewa stopa mojego konia przednia, co powodowało totalne zmiażdżenie kości śródstopia. O własnych siłach podniosłem się jeszcze. Próbowałem dotrzeć do obozowiska. Gdzieś po drodze zostałem jeszcze podwleczony przez moich braci służebnych i od razu po tej przepięknej, prawie że śmiertelnej glebie udałem się do szpitala w Ostródzie. Po drodze, idąc do pojazdu, który miał mnie zawieźć na reanimację, spotkałem dziennikarza z RTL 7, który pyta: mistrzu, wiem, że jesteście śmiertelnie ranny, ale zanim umrzecie, zdradźcie mi tę tajemnicę, jak to jest możliwe, żeby w zamęcie bitwy ten koń perfekcyjnie, słysząc tekst, nie wiem, czy słyszał ten tekst, ale myśmy to widzieli, że mistrz walił się jak kłoda, ten koń właśnie uczynił ten przepiękny gest zwalenia wielkiego mistrza. Ja, <laughs> lekko obolały, z jednej strony nie chciałem ignorować przecież mediów. Mówię, panie, mówię, tuż przed bitwą, a konkretnie 3 miesiące wstecz, reżyser, mój przyjaciel Krzysiek Górecki, przysłał mi nagrany tekst i mówi tak: zrób wszystko, żeby ten koń dokonał tego dzieła dokładnie w tym momencie, kiedy będzie słyszał ten tekst. Ja mówię, Krzysiu, dla ciebie wszystko. Zamontowałem nagłośnienie w stajni, puszczałem mu to regularnie 2-3 razy dziennie i wtedy, kiedy ów tekst już nadchodził, delikatnie prosiłem go, aby stanął na dwóch nogach. W związku z tym przygotowany koń uczynił to, jak żeśmy sobie zakładali. Dziennikarz oniemiał. Widział, że skręcam się z bólu, mówi, panie, mówi, to jest niesamowite, to jest najwyższy przejaw sztuki kaskaderskiej, to jest najwyższy przejaw jakości szkolenia konia. Mówię, panie, mówię, bo my takie rzeczy robimy po prostu od urodzenia. Wyprawa do szpitala była bolesna, ale szybka. Kiedyśmy wjechali na wózku na oddział pogotowia w tymże szpitalu w Ostródzie, wyszedł naprzeciwko lekarz dyżurny. Z uśmiechem na ustach przepięknym, krzycząc: o, cóż za niespodzianka, właśnie przed chwilą widziałam pana w dzienniku telewizyjnym, a pan już umie, mistrzu. O, zaopatrzony w gips po samą szyję, wróciłem na pole bitwy. No, niestety, jak możecie sobie wyobrazić, nie byłem już za bardzo ruchawy. Ale to jeszcze nic. Rok 2000. Rok symboliczny. Rok końca 2000 lat dziejów chrześcijaństwa. Na pole bitwy nadlatuje helikopter.
Leci tam prezydent Kwaśniewski. Wcześniej jego żona wizytuje obozowisko. Ja w tym czasie wysyłam jednego z moich gierków do tego, aby oddał, uczyniłem to dobrowolnie, jednego z moich koni królowi Władysławowi Jagielle czy Jackowi Szymańskiemu. Nie przypuszczałem, że mój giermek był przebiegły i sprawdził, zanim konia oddał z pary, którą to właśnie rozdzieliliśmy, który koń do którego się zbliży, jeżeli będzie potrzeba. Okazuje się, że kiedy ów hałas nadchodzący z powietrza przestraszył konia wielkiego... Nie, mojego nie przestraszył, przestraszył konia Jagiełły. Jacek galopem ruszył w stronę oddziału wielkiego mistrza. Cóż za zdziwienie było, kiedy nagle okazało się, że widzę, jak król Władysław przepięknie pikuje głową w dół, spada na matkę ziemię, koń przybiega do mnie, łapie go mój giermek rzeczony i mówi: panie, panie, konia zabieram, a ty spokojnie sobie tu siedź. No dobrze, co spokojnie, ale patrzę, że Jagiełło się nie rusza. Nagle pojawia się na polu bitwy karetka. Wjeżdża na sygnale, spektakl idzie dalej. Słyszę gdzieś tam przez krótkofalówkę moich dowódców od Krzysia informację, ciągniemy dalej, ciągniemy, nie wiadomo co się stało, ale jest nadzieja, że wszystko będzie dobrze. Podjeżdża karetka, okazuje się, że trwa to 5 minut, 10 minut, Jagiełło cały czas leży. Za chwilę wjeżdża druga karetka. Myślę sobie, Panie Boże, będzie tak, że czcić będziemy nie śmierć wielkiego mistrza króla Władysława, co nie będzie zgodne niestety z tym, co zapisuje tutaj właśnie Długosz. Okazało się, że wszystko szło wedle procedur, bowiem w pierwszej karetce byli ratownicy medyczni, a w drugiej karetce byli ratownicy medyczni, ale Maltańczycy, którzy wiedzieli, jak się postępuje z ciałem króla Jagiełły, czyli mówiąc konkretnie rekonstruktorzy, którzy wiedzieli, jak go wydobyć z uzbrojenia, po to, aby bezpiecznie wsadzić go na nosze i zapakować do karetki. Kiedy dowiedziałem się, że już król Jagiełło, czyli Jacek Szymański, jest bezpieczny, zeszło ze mnie całe to ciśnienie wojenne. Miałem już wrażenie, że teraz już mógłbym sam gotowy umrzeć, co zresztą uczyniłem za chwilę, ale <laughs> rechot historii okazał się dnia następnego, kiedy Jacek wrócił opatrzony. Zresztą za chwilę, już nie pamiętam dokładnie, ale chyba udał się na pielesze od razu rodzinne, bo nie był w stanie funkcjonować, bowiem połamał sobie dosyć skutecznie bark. Ale co się okazało? Trafił do tego samego szpitala, na ten sam oddział, w ręce tego samego lekarza dyżurnego, którym to podobną chyba radością, jak przyjmując wielkiego mistrza, a może i nawet większą, uśmiechnął się, a właściwie zawył ze śmiechu i krzyknął: Ha! Jest! Remis! 1-1. W ubiegłym roku składałem wielkiego mistrza, a w tym roku złożyłem króla Jagiełłę. Zatem widzicie, przyjaciele, iż tyle cierpienia, tyle trosk, tyle bólu, ile wymaga dowodzenie wojskami. Mówię to z szacunkiem dla króla Władysława, tudzież z szacunkiem dla mojej skromnej osoby wielkiego mistrza.
Tyle trudu, ile my musimy ponieść, podejrzewam, że wszyscy by ponieśli, gdyby mieli ku temu sposobność. Ale jest jeden moment, w którym muszę wam zdradzić. Niewielu o tym wie. Rok 2011. Mija 11 lat od wypadku Jagiełły. A, mojego. 11 lat, 10 lat od Jagiełły. Co się dzieje? Nie wiem, jakie olśnienie mózgu mnie wtedy dopadło, ale stwierdziłem, że nie dam się zabić na ziemi. Zginę na koniu. Zatem trafiony przez mego odwiecznego przeciwnika na polu bitwy, czyli mego przyjaciela Adama Firyna, który wciela się regularnie w postać Mszczuja ze Skrzyńska. Trafiony kopią, osunąłem się lekko na siodle, wypatrzyłem na lewo i na prawo, patrzę, gdzie są moi przeciwnicy piesi, którzy mnie zawsze dobijają. No, nie było ich, bo może jeszcze nie zdążyli, albo myśmy za daleko się starli. W związku z tym stwierdziłem, że umrę na koniu. I tak sobie delikatnie zacząłem lekko uchodzić. Niestety nie przewidziałem, jaki to zamęt powoduje w inscenizacji, bowiem ci biedni chłopi, którzy co roku moje ciało odnajdywali na polu bitwy, wkładali mnie na potężny wóz, pchali go całymi swymi siłami z towarzystwem niewiast, które ich pokrzepiały przed oblicze króla Jagiełły. Latają po polu bitwy, a wielkiego mistrza nie ma. A nie zauważyli, że ja ewakuowałem się delikatnie z mym ciałem nieżywym. Okazało się, że znaleziono gdzieś jakiegoś krzyżaka, który był podobnie owłosiony jak ja. Przykryto go chorągwią wielkiego mistrza i ten w zastępstwie moim jako dubler udał się do obozowiska, a ja w tym czasie delikatnie boczkiem, boczkiem, boczkiem przeleciałem sobie na koniku na własnych nogach. Ale niestety zemsta wieśniaków w roku następnym była krwawa. Uczynili coś, czego się nie spodziewałem. Ja oczywiście pobożnie poddałem się śmierci w miejscu wyznaczonym przez Krzysia reżysera. I wtedy poczułem ogromne zdziwienie i dyskomfort, bowiem w nagrodę za moją ucieczkę w roku poprzednim moi przyjaciele wieśniacy miejscowi położyli mnie na dwukółkę, tak iż nogi moje zwisały poniżej wozu. I generalnie wtedy po raz pierwszy przekonałem się, do czego służą ostrogi rycerskie, bowiem te kółka posłużyły właśnie jako małe zastępstwo brakujących dwóch kół z wozu dużego. Zatem byłem tak ciągany przez nich, czułem, że spadają mi buty, spodnie, gacie. W ostatnim momencie łapałem się jeszcze krawędzi tego wózka, żeby nie zjechać. Powiem więcej, wózka, ba, to taczka była zwykła. No i tak dowieźli mnie przed oblicze Jagiełły. Nie pamiętam już momentu, kiedy zostałem dostarczony do kaplicy Wielkiego Mistrza, zgodnie z procedurą pobitewną, ale wiem, iż od tej pory z wielkim szacunkiem podchodzę do moich zacnych braci wieśniaków, którzy mnie szukają na polu bitwy i sam gotowy jestem się oddać, byleby wóz miał 4 koła.
To oczywiście są epizody z naszych inscenizacji, ale ktoś by się zapytał, a jak wyglądała prawdziwie śmierć wielkiego mistrza? I tu odnieść musimy się już do literatury, do obrazów. Spójrzmy najsamprzód na ikonografię. Oczywiście wszystkim Polakom od razu na myśl nasuwa się śmierć wielkiego mistrza w ujęciu mistrza Matejki. Ale musimy mieć jedną świadomość, iż to był czas, kiedy Rzeczpospolita pod zaborami będąc potrzebowała tak naprawdę pokrzepienia ducha. Matejko, znany z przepięknych obrazów militarnych, militarystycznych, pokazuje bitwę pod Grunwaldem w sposób symboliczny. Na czym ta symbolika polega? Zakładając, że fizjonomia wielkiego mistrza może odpowiadać fizjonomii oryginału, no to wszystko wkoło, co się dzieje, jest trochę wyobraźnią samego Matejki. Śmierć wielkiego mistrza, najpierw symboliczne użycie przez poganina, którym to zasadza się na ciało wielkiego mistrza przy pomocy włóczni, którą to król Bolesław Chrobry otrzymał w darze w czasie zjazdu gnieźnieńskiego od cesarza Ottona III. Czyli już symbolika głęboko zakorzeniona w przekazaniu atrybutu władzy cesarskiej po to, aby krzewić i bronić chrześcijaństwa przez, no, można powiedzieć, młodego jeszcze króla chrześcijańskiego Chrobrego. Cios nie wiadomo czy śmiertelny, <laughs> ale na wszelki wypadek, gdyby włócznia nie była w stanie przebić zbroi i dosięgnąć ciała wielkiego mistrza, Matejko wstawia tam jeszcze jedną postać, no wyjątkowo symboliczną, bo to jest gość w kapturze, który tak naprawdę przypisany jest jako atrybut mistrza, czyli kata, z toporem katowskim. Niektórzy powiadają, że pod tym kapturem umieścił sam siebie Matejko. No, zostawmy mu, chłop potrafił nieraz wykorzystać swoją fizjonomię do tego, aby się zapisać i chwała mu, bo przecież warty jest tego. No ale znowu ta symbolika jest niesamowita, bo to jest pewnego rodzaju pokazanie chęci zadania wyroku śmierci na krzyżaku, który dopuścił się zdrady ideałów chrześcijańskich, który zamiast dbać i krzewić chrześcijaństwo, jako niecny krzyżak ogniem i mieczem tępił nie tylko poganów, ale i chrześcijan, czyli nas. Mówię oczywiście o was. Druga sprawa, pojawia się tam taka różnorodność rzeczywiście uzbrojenia, że można by tam prześledzić chyba ze 4 przynajmniej stulecia, ale nie zastanawiajmy się nad tym, bo każdy może sobie to sam przeanalizować. Jedno trzeba pamiętać.
To było czynione ku pokrzepieniu serc. I rzeczywiście efekt był tego niesamowity, bo pamiętajmy, że w roku 1910, czyli dokładnie w 500-lecie bitwy pod Grunwaldem, kiedy został odsłonięty pomnik króla Władysława Jagiełły w Krakowie, to było wydarzenie, które tak naprawdę pchnęło to pokolenie, które było świadkiem tego, które doprowadziło do tych uroczystości, do tego, aby zawalczyć o niepodległość w roku 1914 i odzyskać ją definitywnie w roku 1918, czego mieliśmy radość i zaszczyt i przyjemność być uczestnikami w formie stulecia, prawda? Dobra, a fakty? Jak wyglądają fakty? No dobrze, ktoś by powiedział, co ty możesz wiedzieć na temat śmierci Wielkiego Mistrza? A ja wam muszę powiedzieć, że wiem, bo nieraz musiałem to przecie na własnej skórze przeżyć. A żeby wczuć się w rolę Ulryka, przypuszczać przynajmniej, jak mogło to nastąpić. Jakie są fakty? Otóż skupiamy się teraz na ataku 16 odwodowych chorągwi Wielkiego Mistrza. Jedno jest pewne, bitwa pod Grunwaldem była bitwa w 99% bitwą kawalerii. W związku z tym na pewno Wielki Mistrz i jego kompanii, odziani w zbroję, trzymając w garści kopie, atakują nieprzyjaciela w ustalonym szyku, albo w płot, albo w klin, w zależności od tego, jaka była sposobność, jakie uszykowanie terenu. Na pewno nie ma tam piechoty. Piechota, jeżeli była, to ona już się szykowała do tego pewnie, żeby ograbić i zdobyć tabory krzyżackie. Starcie mogło być śmiertelne już w pierwszym kontakcie z przeciwnikiem, czyli z znanym i sławnym rycerzem polskim Mszczujem ze Skrzyńska, któremu się przypisuje ubicie Wielkiego Mistrza, ale za chwilę do tego dojdziemy. Na samym przód główne przeżycie. Dobrze, trafienie kopią. Ostry grot przebija zbroję, przebija kolczugę, przebija przeszywanicę, trafia być może w jeden z organów Wielkiego Mistrza, który go może zabić albo nie. Jeżeli założymy, że nie nastąpiła śmierć natychmiast, Wielki Mistrz, oczywiście ugodząc, spada z konia, bo nie jest to chyba prawdopodobne, żeby był w stanie oddalić się jeszcze. Pada na ziemię i teraz co? Oczywiście dochodzi do sytuacji, w której może jeszcze rozpocząć walkę. Założenie trzeba przyjąć takie, że nie pozwala mu się jednak dalej na kontynuowanie i dowodzenia, i żywotu. Wydaje mi się, że Wielki Mistrz zostaje ugodzony przez którego z konnych rycerzy polskich albo litewskich przy pomocy miecza. Co może potwierdzić też fakt świadków odnalezienia ciała Wielkiego Mistrza, którzy mówią, że był ugodzony dwukrotnie. Czyli jedna rana prawdopodobnie od kopii, druga rana od miecza.
Ciało wielkiego mistrza zostaje odnalezione najprawdopodobniej, wedle zapisów właśnie rzeczonego Długosza, przez niejakiego Jurgę, który był giermkiem Mszczuja ze Skrzyńska. Jest to bardzo prawdopodobne, dlatego iż procedura była taka, że pole bitwy przeczesywało się w celu odnalezienia zwłok, a nade wszystko ich ograbienia. Do ręki Mszczuja, z ręki Jurgi trafia złoty pektorał, czyli tak naprawdę pojemnik na relikwie, który chronić miał ciało wielkiego mistrza przed śmiertelną raną. Niestety, jak widać, nie ochronił. Ten pektorał to jasny dowód na to, że wielki mistrz padł. No, świadkiem tego jest najprawdopodobniej Mszczuj i ewentualnie Jurga. Kierując się tą wiedzą, udają się przed oblicze Jagiełły, informując o tym, że wielki mistrz padł był w tej bitwie. Oczywiście rozpoczyna się pewien problem natury technicznej, bo trzeba odnaleźć ciało wielkiego mistrza, miarkując, iż prawdopodobnie jest on już odziany ze wszystkiego, chyba że zostały mu tylko koszula i gacie. Odnajduje się jednak ciało wielkiego mistrza dzięki wskazaniom Mszczuja bądź Jurgi, co powoduje, że oczywiście król Jagiełło, chcąc uhonorować swego przeciwnika, miarkując również to, że jakby nie patrzeć, jest to jeden z ważnych chrześcijan, każe go obmyć, odziać w purpurę, przygotować wozy, aby oddalić go do Malborka, pochować go w kaplicy świętej Anny, oddając mu honor. Ale zastanówmy się, skąd ta ilość nieboszczyków na polu bitwy? Mówię konkretnie o braciach zakonu krzyżackiego. Otóż jest to pewien fenomen tejże bitwy. Gdybyśmy porównali inne bitwy średniowiecza, sławne, okazuje się, że o wiele korzystniej było wziąć do niewoli przeciwnika, uwięzić go, zabrać za niego okup, zabrać jego majętność, puścić go wolno z przyrzeczeniem, że nie będzie stawał nigdy przeciwko tobie. A co na Grunwaldzie? Rzeź. Rzeź, która ewidentnie jest dowodem tego, iż emocje, które targały rycerzami polskimi, litewskimi, były niebywale dramatyczne. Nie pozwolili sobie na wzięcie do niewoli. Wycięli w pień grubo ponad 200 braci zakonnych. Nie chcieli się tym chwalić też za bardzo. Wiedzieli, że propaganda krzyżacka, która będzie starała się pokazać losy bitwy pod Grunwaldem jako rzeź pogan nad chrześcijanami, wykorzysta każdy aspekt. Zatem przyznać trzeba, że być może nieelegancko, ale co tu dużo powiedzieć, wyjątkowo skutecznie, bo po bitwie pod Grunwaldem potęga zakonu już nigdy się nie podniosła. A zobaczyć to możecie w czasie kolejnej inscenizacji bitwy pod Grunwaldem, która na 100% odbędzie się w roku pańskim 2022. Do zobaczenia!